Trzy sposoby na rozkręcenie laktacji, o których głośno w U S A. Ja mam na imię Ania, jestem certyfikowaną promotorką karmienia piersią i założycielką Wróżki Cycuszki. Zapraszam Cię na film. Cześć! Czy wiesz, że mamy w U S A są mistrzyniami w odciąganiu pokarmu laktatorem? Przez bardzo krótki, bo trwający tylko dziesięć, maksymalnie dwanaście tygodni urlop macierzyński, muszą one bardzo szybko opanować wszystkie dostępne sposoby i techniki odciągania maksymalnych ilości pokarmu. Co robią, aby odciągać maksymalnie dużo pokarmu? Opowiem Ci w tym filmie. Sposób numer jeden. Masaż piersi przed odciąganiem, w trakcie odciągania, między odciąganiami. Właściwie nie ma złego czasu, aby wykonać masaż piersi i aby dotykiem pobudzić produkcję hormonu odpowiedzialnego za wypływ pokarmu, oksytocynę. Masaż i dotyk piersi będzie dobroczynnie wpływał na ilości pokarmu, jakie odciągasz. Dlaczego? Są co najmniej dwa powody. Po pierwsze, dotyk to główny sposób stymulacji wytwarzania oksytocyny. Oksytocyna to hormon odpowiadający za odruch wypływu pokarmu. W swojej książce <clears throat> Oxytocin: The Biological Guide to Motherhood doktor Kerstin Moberry opisuje mechanizmy wywołujące w organizmie produkcję oksytocyny. Otóż ten hormon zdecydowanie możemy stymulować własnoręcznie. Dosłownie własnoręcznie. Jednym z najlepszych sposobów jego stymulacji jest dotyk, masaż, głaskanie, ciepło. Drugi powód, dla którego masaż tak dobrze wpływa na ilości odciąganego pokarmu, to wsparcie przepływu pokarmu przez kanaliki mleczne. Dlaczego? Ponieważ oksytocyna nie tylko wpływa na skurcz komórek mioepitelialnych otaczających laktocyt, ale również rozszerza kanaliki mleczne. Jak wykorzystać tę wiedzę o oksytocynie i fizjologii przepływu pokarmu, którą opanowały i już od dawna stosują amerykańskie mamy do zwiększenia ilości odciąganego pokarmu? Oprócz tego, że możesz taki masaż wykonać sama poprzez intuicyjne, delikatne masowanie gruczołu piersiowego, możesz też zastosować masażer laktacyjny. Oprócz tego amerykańskie mamy mają dostęp i używają właśnie laktacyjnych masażerów. Wiemy od nich, że użycie takiego masażera wpływa na szybsze uzyskanie pierwszego odruchu wypływu pokarmu, na uzyskiwanie kolejnych odruchów wypływu pokarmu i to nam sumarycznie zwiększa ilość uzyskiwanego pokarmu. W Polsce od niedawna również dostępny jest taki masażer zaprojektowany z myślą o mamach karmiących i o zwiększaniu ilości odciąganego pokarmu.
Nazywa się Neno Pesca. Ma dwa poziomy grzania, pięć rodzajów wibracji, trzy poziomy intensywności wibracji. Jeśli walczysz o każdą kroplę pokarmu i potrzebujesz, aby odciąganego mleka było coraz więcej, koniecznie spróbuj włączyć właśnie techniki masażu i ciepła do codziennej rutyny pracy z laktatorem. Wystarczy, że włożysz taki masażer do biustonosza i równocześnie zaczniesz odciągać pokarm. Sposób numer dwa. Ciasteczka owsiane. Płatki owsiane są jednym ze zdrowych i smakowitych sposobów na zwiększenie ilości produkowanego pokarmu. Płatki owsiane są bogate w żelazo, składniki mineralne i błonnik. Wspierają pracę przysadki mózgowej odpowiedzialnej za produkcję prolaktyny. W wielu kulturach owies jest obecny jako tradycyjny galaktogog, a w krajach anglosaskich cieszy się szczególnie dużą popularnością. Amerykańskie mamy co rano jedzą płatki owsiane, a potem w ciągu dnia chętnie wybierają ciastka owsiane, zwane też lactation cookies. Możemy zainspirować się ich dietą i włączyć w znacznych ilościach do swojej diety płatki owsiane lub samodzielnie zrobić szybkie ciasteczka owsiane. Sposób numer trzy. Podwójny laktator i gorset. Za oceanem praktycznie nieobecne są laktatory pojedyncze. Znaczna większość kobiet używa tam laktatorów podwójnych. Związane jest to ze specyfiką właśnie urlopów macierzyńskich w tym kraju. Amerykańskie mamy bardzo słusznie wybierają podwójne laktatory po to, aby maksymalnie rozkręcić laktację i utrzymać ją w czasie po powrocie do pracy. To jest nie tylko sposób na zaoszczędzenie czasu, gdzie w przypadku laktatora podwójnego skracamy o pięćdziesiąt procent czas potrzebny na pracę z laktatorem, ale również, a nawet przede wszystkim sposób na maksymalną stymulację piersi do produkcji pokarmu. Badania dowodzą, że używanie laktatora podwójnego daje plus osiemnaście procent ilości wytwarzanego pokarmu. Jednak odczujesz radość z odzyskanego czasu i wolnych rąk tylko wówczas, jeśli użyjesz również gorsetu, który uwolni Twoje ręce. Więcej o oszczędzaniu czasu podczas pracy z laktatorem mówiłam w filmie siedem sposobów na zaoszczędzenie nawet siedmiu godzin na pracy z laktatorem. Neno Bianco to laktator, który w zestawie zawiera już gorset. Jednak gorset możesz dokupić też osobno. Gorset Neno Libero ma uniwersalny rozmiar. Dzięki bardzo wytrzymałemu rzepowi możesz regulować jego obwód w biuście od rozmiaru X S aż do X L. To nie jest tak, że każda polska mama powinna mieć laktator podwójny. W polskich warunkach mamy do dyspozycji najczęściej roczny urlop macierzyński, a zatem ogromną przestrzeń do wyłącznego karmienia piersią dziecka.
W takich warunkach nie ma miejsca, czasu i potrzeby używać laktatora podwójnego. Laktator podwójny wraz z gorsetem to wybór dla mam, które potrzebują wyraźnego wsparcia w rozkręcaniu laktacji oraz dla mam, które będą zaangażowane zawodowo w trakcie karmienia piersią, a będą jednocześnie chciały utrzymać laktację. Mam nadzieję, że zapoznanie się z tymi inspiracjami od mam zza oceanu pogłębi Twoją wiedzę o odciąganiu pokarmu i ułatwi Twoją codzienność na wczesnym etapie macierzyństwa.